Dzień dobry. Dziś obierzemy kurs na dwa kraje, Stany Zjednoczone i Indonezję. Oczywiście kurs na złoto. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Nim dotrzemy do Indonezji, wracamy do tematu audytu złota w rezerwach Stanów Zjednoczonych, który już omawialiśmy w jednym z ostatnich odcinków kursu na złoto.
Tak, rozmawialiśmy o tym, mówiliśmy o tym, dlaczego i po co w ogóle ten audyt ma być teraz i w ogóle czy się odbędzie, bo były takie, do, takie głosy, że być może warto byłoby ten audyt go dokonać, natomiast teraz już wiemy trochę więcej, bo tym tematem zainteresował się Elon Musk, o tym też od pewnego czasu jest głośno. Elon Musk w ramach swojego departamentu Doge, um, który ma zbadać efektywność funkcjonowania wszystkich właściwie, tak się wydaje, że wszystkich instytucji publicznych w Stanach Zjednoczonych, teraz wziął um, kurs na złoto, tak można powiedzieć. A w związku z tym, e, chociaż wziął go w sposób dosyć szczególny, bo e, w momencie, gdy zadeklarował, że jest zainteresowany zbadaniem, e, czy złoto w ogóle jest, e, no to zasugerował, że według niego tego złota tam może nie być.
Mhm.
Um,
Nawet Donald Trump, który później też komentował tą sprawę, sprawę oczywiście audytu, tego by sprawdzić, jak wyglądają te rezerwy, yy, mówił, wybierzemy się do Fort Knox, by sprawdzić, czy złoto wciąż tam jest. Jeśli yy, złota nie będzie, to będziemy rozczarowani. To są jego słowa.
tak, tak, tak. Rozczarowani, czy bardzo źli. E, tak, oczywiście, więc wydaje się, że ten audyt w jakiejś formie się odbędzie. E, chociaż z drugiej strony mamy sekretarza skarbu Scotta Bessenta, który w wywiadzie dla Bloomberga zapytany właśnie o to, czy się wybiera do Fortu Knox, podobnie z, z Elonem Muskiem być może lub prezydentem Trumpem, powiedział, że nie, absolutnie się nie wybiera. Złoto tam jest, on, dosta- on dostaje raporty z ostatni z września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, który potwierdza zawartość, że tam się nic nie zmieniło, to złoto cały czas jest na miejscu. No tutaj przypomnijmy, są dwie rzeczy, bo często w mediach, czy, czy w ogóle w rozmowie o audycie tego złota pojawiają się dwie kwestie. Jedni, zresztą o tym samym mówił też w którymś momencie Elon Musk, jak już się dowiedział, że tego audytu, tak zwanego audytu nie było od pięćdziesięciu lat do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, bo wcześniej myślał, że, że on się odbywa co roku. I w gruncie rzeczy i jedno, i drugie jest prawdziwe. To znaczy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku to był ostatni moment, ostatni czas, kiedy obserwatorzy z zewnątrz w postaci kongresmenów, w postaci dziennikarzy mogli wejść do Fortu Knox i zobaczyć złoto, które tam jest. Natomiast trzeba też wziąć pod uwagę to, że oni tylko oglądali to złoto, oni go nie weryfikowali, nie sprawdzali, a to złoto tam jest, to, to mówiliśmy zresztą o tym ostatnio, złoto jest w różnych postaci, składowane tam i przetrzymywane od wielu, wielu lat.
Hmm. I mówiliśmy też o tym, że jest wyceniane na ówczesne czasy, czyli o wartości czterdziestu dwóch dolarów z hakiem za uncję.
Tak, w całość, całość rezerw rzeczywiście jest wyceniana po, po wartości kruszcu z siedemdziesiątego czwartego roku i wynosi czterdzieści dwa dolary dwadzieścia dwa centy za, za uncję. Natomiast wracając jeszcze do audytu, mamy audyt ten zewnętrzny, który mówimy, że się odbył, znaczy, że ktoś wizytował i oglądał to złoto, widział to złoto w siedemdziesiątym czwartym roku. Potem w dwa tysiące siedemnastym sekretarz skarbu ówczesny Mnuchin też wszedł i, i widział e, złoto, ale wszedł tylko oczywiście do części. E, Fort Knox jest podzielony na trzynaście różnych skarbców i, i on był tylko w jednym. Natomiast to, o czym mówi Scott Bessent, to jest, to jest audyt dokonywany przez, a, przez instytucję, która się zajmuje pilnowaniem tego złota.
Mhm.
Natomiast no i ona raportuje, że to złoto jest, nic się z nim nie, nic się z nim nie dzieje. Tutaj w przypadku właśnie Trumpa i Muska i o to, o co chodzi w tej chwili, to jest to, żeby tam po prostu wszedł ktoś i zobaczył, czy pokazał wręcz to złoto, bo przecież Elon Musk chce nawet na żywo robić transmisję schodzenia po...
No właśnie, bo te raporty też, o których wspomniałeś, one nie są publikowane do wiadomości publicznej, prawda?
Mhm. E, Nie, one, to znaczy przypuszczam, że nie jest, że je można pewnie, gdyby ktoś chciał, to pewnie może je odnaleźć, albo przynajmniej poprosić o to, żeby były pokazane. Natomiast zakładam, że one spełniają, tylko że one są dosyć krótkie, bo mówią, że złoto jest po prostu, tak? Natomiast e, nie wiem, czy opisują, w jakiej postaci to złoto jest, jak jest składowane i tak dalej. Wiemy na pewno to, co wiemy, to to, że gdy... E, że to złoto, gdy było tam składowane, z pewnością nie spełniało, ponieważ było składowane od, od wielu lat, dużo, długo przed tym, zanim powstało na przykład L B M A, które, które wyznacza standardy, jeśli chodzi właśnie o to złoto, które kupują centralne banki, no to, no to tutaj um,
Mhm.
To złoto na pewno nie spełnia tych standardów, po prostu było tam składowane dużo wcześniej, aniżeli te standardy powstały zupełnie. W związku z tym e, to, to złoto może mieć sztaby w innych próbach i tak dalej niż dzisiaj, e, niż dzisiaj wymagane. No ale no właśnie, no pytanie, co tam tak naprawdę jest i czy w ogóle ten audyt to pokaże, znaczy audyt, czy to wejście, bo nie wierzę też, żeby, um, znaczy, no, wydaje mi się mało prawdopodobne, żeby to był audyt taki, jak myślimy o audycie. To znaczy, że ktoś wejdzie, wejdzie każdy kawałek złota, zmierzy, zważy, zobaczy próbę, wyliczy to wszystko i tak dalej.
Mhm.
W taki audyt nie wierzę, bo przy tej ilości kruszcu, która tam jest, e, nie mówię o, albo nawet niech będzie w samym Forcie Knox, gdzie jest niecałe pięć tysięcy ton, bo cała reszta jest składowana w innych miejscach, z ośmiu tysięcy stu trzydziestu trzech tysięcy ton. E, no to ten, to by zajęło mnóstwo czasu. Nie wiem, czy ktokolwiek teraz zdecyduje się na taki krok, żeby tam rzeczywiście wpuścić zewnętrznych obserwatorów, którzy, którzy mieliby dokonać tego audytu tak bardzo skrupulatnie i wyliczyć wszystko. I to, nie wiem, czy to się wydarzy. Tutaj bardziej chodzi chyba przede wszystkim o show, tak, żeby pokazać, że to złoto jest.
Mhm.
Um, w związku z tym no, pytanie, czy zostanie pokazane całość i tak dalej. No więc,
No i kwestia tego, czy ta wartość tego złota zostanie zaktualizowana, bo to też będzie miało przełożenie na sytuację finansową kraju.
no tak, chociaż no tak, to oczywiście może zmienić i to, ale to też wracając do Scotta Bessenta, Scott Bessent powiedział, zapytany właśnie w tym w samym wywiadzie w Bloombergu, czy najpierw zapytany o Fort Knox, potem zapytany o to, czy bierze pod uwagę rewaluację, czyli zmianę wartości tego kruszcu, czyli podniesienie wartości rezerw do um, tej w złocie, do aktualnej ceny rynkowej. On odpowiedział na to pytanie w sposób zgrabny, to znaczy taki, żeby nie odpowiedzieć wprost na to pytanie, czy bierze to, czy bierze to pod uwagę, bo odpowiedział dwukrotnie, że um, wiele osób, gdy on mówił o założeniu tego specjalnego, czy o monetyzacji rezerw, wiele osób pomyślało, że ma na myśli złoto, a on, odpo- a on odpowiedział dwukrotnie w czasie tego wywiadu, nie to miałem na myśli.
Mhm.
Nie to miałem na myśli. Na pytanie jeszcze tam dziennikarka zapytała go, no ale czy bierze pan to pod uwagę? Powiedział, nie to miałem na myśli. Czyli nie odpowiedział na pytanie wprost, nie odpowiedział, co miał na myśli oczywiście też. Ale w każdym razie, no na razie to jest w zawieszeniu, czy w ogóle coś z tym będzie robione, czy nie. Na pewno nie w tym kontekście, skoro mówi, że nie miał tego na myśli, no to nie ma powodu, żeby mu nie wierzyć. Wtedy być, być może myślał o czymś innym. Natomiast wcale tego nie wykluczył, bo gdyby chciał to wykluczyć, powiedziałby absolutnie nie biorę tego pod uwagę i tak dalej. Tego, tego nie powiedział zupełnie, więc no zobaczymy.
Tak, tak.
Ta historia będzie wracać, bo temat złota wydaje się, że, e, że długo zostanie z nami w tej chwili, biorąc pod uwagę to, co się dzieje na rynku światowym, więc temat złota będzie jeszcze w tym kontekście, myślę, poruszany nieraz w tym roku i być może w kolejnym.
I z pewnością będziemy wracali do tego tematu mhm. w kursie na złoto również. A teraz przenosimy się na wschód, a konkretnie do Indonezji. Indonezja posiada bogate złoża złota. Na jej terenie działa między innymi okręg wydobywczy Grasberg w Górach Śnieżnych, jedna z największych kopalni złota na świecie. A najnowsze miejsca złóż, które były odkryte tam w latach osiemdziesiątych, były oszacowane wtedy na czterdzieści miliardów dolarów. I teraz, dokładnie dwudziestego szóstego lutego, dostaliśmy informację, że Indonezja otworzyła dwa pierwsze banki złota. Jaki ma być ich cel?
Banki, tak zwane banki bulionowe, czyli te, które będą umożliwiały handel złotem, z drugiej strony będą oferowały również różnego rodzaju usługi związane ze złotem, które, które pozwolą użyć złota, czy je, mówiąc wcześniej rozmawialiśmy o monetyzacji, i właśnie będą pozwalały zmonetyzować to złoto, które posiadają Indonezyjczycy, bo oni mają tak naprawdę całkiem sporo złota w swoich domach.
Mhm. Mhm.
Według, według danych mają tysiąc osiemset ton, obywatele e, sami w sobie mają tysiąc osiemset ton. Przypomnę, że Narodowy Bank Polski ma czterysta pięćdziesiąt ton, cztery razy mniej tego kruszcu niż, e, e, niż Indonezyjczycy w swoich domach.
Tak, tak.
Oczywiście w różnej postaci.
Mhm.
Natomiast do tej pory Indonezja była krajem, który ze złota, z tych złóż korzystał w ten sposób, że to złoto było wydobywane i było w zdecydowanej większości eksportowane gdzieś na świat w formie jeszcze surowej.
Mhm.
Ta operacja nieoczyszczonej, czyli w postaci jakichś takich wlewek, nie, nie, na pewno nie sztab spełniających standardy obrotu międzynarodowego.
Czyli nieoczyszczonej. Mhm. L B M A.
Ale na przykład, tak, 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 ale żadnego tak naprawdę, bo tych standardów jest parę, oczywiście najbardziej renomowany jest L B M A.
Mhm.
A, natomiast ten zabieg, stworzenie banków bulionowych ma również umożliwić e, poprawienie e, tak zwanej, no można powiedzieć, pracy u podstaw, to znaczy tego e, pierwszego elementu zaraz po wydobyciu, to znaczy te banki bulionowe, które będą chciały korzystać z tego złota, będą miały różnego rodzaju instrumenty pod, e, pod złoto właśnie, czy pod biznes oparty na złocie, po to, żeby tam się pojawiły dodatkowe pieniądze na to, żeby móc wzmocnić ten element przetwarzania metal, właściwie metalurgii, czyli po prostu tego pierwszego tak zwanego downstreamingu, czyli tej części zaraz po tym, gdy wydobędziemy złoto, żeby właśnie tamto złoto było przetwarzane, powstawał produkt już końcowy de facto, no nie L B M A, bo póki co nie ma tam żadnej rafinerii, ale taki, który spełnia standardy po to, żeby dawać jakąś wartość dodaną i jakoś korzystać z tego kruszcu, już go eksportować jako produkt skończony, może nie spełniający standardów e, najbardziej renomowanego stowarzyszenia na świecie, ale jednak takiego, które umożliwi wejściu temu złotu na standardy, na, znaczy na rynki międzynarodowe w sposób jak, no taki, że będzie to pełnowartościowy produkt po prostu.
Mhm. Mhm.
Um, I te, na tym ma polegać e, przede wszystkim cały ten zabieg, bo celem, e, i to zresztą było powiedziane na tej konferencji, celem e, rządu e, Indonezji jest to, żeby kraj ten rozwijał się w tempie ośmiu procent rocznie i właśnie ten element poprawy ma się do tego przyczynić.
Mhm.
Złoto oczywiście w postaci towaru eksportowego będzie um, dla Indonezji jest ważnym elementem, ważnym elementem e, przychodowym, taki, który generuje bardzo duże obroty po prostu.
Mhm. To kto będzie w takim razie według Ciebie klientem tych banków przede wszystkim?
O, znaczy te banki są e, przede wszystkim, e, one mają, mają dwa, e, dwa cele, jak rozumiem. E, Pierwszy to jest przede wszystkim wsparcie tego B dwa B, czyli tego, tej akcji być może kredytowej, wspierania tego procesu tworzenia się tego biznesu opartego na złocie, a drugi to jest właśnie utworzenie czy skierowanie oferty pewnej do ludzi, do Indonezyjczyków, którzy mając złoto w domu będą mogli je sprzedać z drugiej strony, albo znaczy sprzedać, czyli wymienić na, na, na gotówkę.
Mhm.
Ta gotówka mogłaby trafić z powrotem do, do, w postaci po prostu konsumpcji, trafić z powrotem do, e, e, do biznesu, albo umożliwić na przykład zaciąganie kredytów, których zastawą, opartych na złocie, tak, do których zabezpieczeniem jest właśnie ten kruszec, który posiadają i tak dalej.
Opartych na, na złocie. Mhm. Mhm.
No mają po prostu w ten sposób, bo w tej chwili wydaje się, że, że generalnie jest tak, że Indonezyjczycy mają trochę tego złota, natomiast trzymają je rzeczywiście na czarną godzinę po to, żeby na czarnym rynku móc pewnie w sytuacji jakiejś tam e, z niego skorzystać.
Mhm.
Natomiast jak będą instytucje, które będą ten biznes, że tak powiem, cywilizować oparty na złocie, no to to spowoduje pewnie jeszcze powstanie oprócz banków dodatkowych biznesów, które będą chciały, bo już jak ludzie przyzwyczają instytucje, handel złotem jest prosty, łatwy i można go w sposób cywilizowany przeprowadzić, no to pewnie innego rodzaju biznesy w samej Indonezji też mogą powstać oparte na złocie.
Mhm. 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 Być może rafinerie.
Być może rafinerie, być może również, być może nawet zwykli, bo tam biznes taki dealerski może się rozwinąć również, tak?
Mhm. Mhm.
Gdy to złoto tam będzie, będzie można je kupić w sposób legalny, bezpośrednio będzie można w oparciu o banki je sprzedać i tak dalej, więc, więc no tam mogą się tam zadziać dużo ciekawych rzeczy w związku z tym złotem, które posiadają.
Zastanawiam się jeszcze na koniec, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ceny kruszcu obrobionego względem tego nieobrobionego, bo mówiłeś o tym, że do tej pory Indonezja sprzedawała złoto w takiej postaci Zaraz po wydobyciu, tak? Czyli z jakimiś tam różnymi dodatkami jeszcze.
Mhm.
Natomiast teraz celem będzie sprzedaż już złota w takich sztabach, nawet jeśli nie faktycznie akredytowanych, to, to jednak gdzie to złoto będzie czyste. I teraz zastanawiam się, jak wyglądają różnice w cenach na rynku tych dwóch rodzajów złota, obrobionego i nieobrobionego, no bo pewnie jakby koniec końców chodzi również o większy zysk, prawda, z tego złota, które wydobywa Indonezja.
Oczywiście, że tak. To, to różnie to bywa, to różnie. Natomiast to, co raportują na przykład największe, um, największe, najwięksi wydobywcy kruszcu, firmy, które wydobywają, no to można powiedzieć, że koszt wydobycia uncji w tej chwili um, um, według raportów wynosi, wynosi dla wielu około półtora tysiąca, tysiąca sześciuset dolarów.
Mhm.
No to jesteśmy dużo poniżej, dużo poniżej. Oczywiście to nie jest cena transakcyjna, wiadomo, że nie.
Mhm.
Natomiast taki jest koszt wydobycia, do tego trzeba doliczyć różnego rodzaju jeszcze koszty i tak dalej. No ale różnica między bieżącą ceną giełdową, a różnicą między wydobyciem samego kruszcu, kosztem wydobycia samego kruszcu jest stosunkowo spora. W związku z tym przetworzenie tego metalu na miejsce. Ja nie wiem, jaki jest koszt wydobycia, tego niestety nie wiem, jaki jest koszt wydobycia tego właśnie z tych złóż.
Mhm.
Ale no tam jest spore pole do, do, do popisu. Pytanie też, jak wygląda łańcuch dostaw w Indonezji. Tego niestety też nie wiem do tej pory. Natomiast jeśli będzie to produkt pełnowartościowy, no to ten łańcuch też się prawdopodobnie zmieni. To już może nie będzie handel, który, nie wiem, na przykład w Afryce odbywa się tak, że, że, że jest wielu mniejszych graczy, którzy właśnie próbują szukać taniego kruszcu gdzieś tam.
Mhm.
Um, wielu się nie udaje oczywiście, żeby do, uzyskać tani kruszec gdzieś tam i potem go wrzucają z powrotem na rynek poprzez różnego rodzaju kanały. Jest to trudne. Natomiast dla już takich wspartych przez, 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 przez mocne instytucje, w tym wypadku banki, a może być tak, że ta różnica będzie rzeczywiście znaczna, jeśli chodzi o, o ceny transakcyjne.
Mhm.
W związku z tym to naprawdę może się, to naprawdę może się udać, a biorąc pod uwagę również to, że to jest, mówimy o wielkim wolumenie, no, no to przy wielkim wolumenie nawet parę procent różnicy robi, yy, robi znaczącą kwotę.
Znaczącą. Dziękuję, Michale, za dzisiejszą rozmowę. Oczywiście zapraszamy Was do kolejnych rozmów w ramach kursu na złoto i do oglądania, subskrybowania również naszych kanałów na YouTube, Apple Podcasts i Spotify. Widzimy się już za tydzień.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.